Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na tradycyjne uszka z grzybami. Do zrobienia takich uszek z grzybami będę potrzebowała do ciasta mąkę pszenną, olej bądź oliwę z oliwek, bądź inną oliwę jaką macie, sól, ciepłą wodę, foremkę do uszek, grzyby. Ja już dzień wcześniej sobie namoczyłam w zimnej wodzie, możecie to zrobić też godzinę przed robieniem uszek. Cebulę, jedno żółtko, olej, bułka tarta, sól, pieprz i to wszystko. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek zacznę od ciasta. Do miski wrzucam sobie mąkę pszenną. Następnie dodaję sól, olej, u mnie rzepakowy i ciepłą wodę. Całość wyrabiam na gładką masę. Wody oczywiście dolewamy tyle, żeby nam się wyrobiło gładkie ciasto. Ciasto przekładam sobie na stolnicę, jeszcze je wyrabiam. Ciasto na uszka mam już wyrobione, przykryłam je ściereczką, żeby nie wyschły. Teraz zajmę się farszem. Zamoczone grzybki przegotuję chwilę, około tak 3 minutek i następnie będę je smażyć. Grzybki mam już obgotowane, teraz przeleję je na sitko, tylko pamiętajcie, nie wylewajcie sobie tego wywaru, z niego możecie zrobić barszcz bądź zupę grzybową, jest bardzo dobry. Przelewam grzybki na sitko. Poczekam chwilę, aż obciekną i wtedy je posiekam na drobne kawałki. Obgotowane grzybki teraz sobie posiekam na drobno. Przygotowałam sobie od razu miskę, żeby do niej wkładać. Grzybki mam już posiekane, teraz zabieram się za dokończenie tego farszu. Na patelnię wlewam olej i wrzucam cebulę. Gdy się zeszkli, wrzucę grzyby. Do podsmażonej cebulki wrzucam teraz grzyby.
Wszystko razem dokładnie mieszam. Od razu doprawiam solą, tak około pół łyżeczki i pieprzem. Wszystko razem podsmażam jeszcze tak około 3 minut. 3-5 minutek. Farsz do uszek mam już gotowy, teraz wystawiam go trochę, żeby się ostudził. Grzybki z cebulką mam już przestudzone, teraz dodaję do tego żółtko i bułkę tartą. Do grzybków dodaję żółtko i bułkę tartą. I całość razem mieszam. Dzięki temu nasz farsz nie będzie się rozpadał. Będzie nam się łatwiej nakładało na uszka. Mogę się zabrać teraz za robienie uszek. Ciasto sobie podzieliłam na części, wzięłam sobie mniejszą część i teraz rozwałkuję je bardzo cienko. Od czasu do czasu oczywiście blat możemy sobie podsypać mąką, jeżeli nam się przykleja. Jak widzimy, ciasto jest bardzo elastyczne i plastyczne, nie przykleja nam się do blatu. I teraz będę wycinać małe kółka. Ja mam do tego taką specjalną foremkę do uszek, ale jeżeli nie macie, możecie użyć zwykłego takiego kieliszka. Kółeczka mam już powycinane, teraz ponakładam sobie farszu. Farszu nakładamy nie za dużo, żeby nam się dobrze zawinęło. I zawijamy nasze uszko. Najpierw na pół. Możemy wziąć sobie w rękę, zawijamy na pół i dwa rogi łączymy. I tak powstaje nasze jedno małe uszko. I tak robimy z kolejnymi. Na pół. Trochę farszu nam może wyjść. Musicie uważać, żeby dobrze były sklejone, bo podczas gotowania nam się rozkleją. I kolejne uszko gotowe. I tak robimy z każdym kolejnym. Uszka mam już polepione, z tego przepisu wyszło mi około 150 sztuk. Teraz wrzucam je na gotującą wodę. Wyciągam dopiero, gdy wypłyną.
Wrzuciłam około 30 sztuk. Oczywiście wodę wcześniej osoliłam. Porcje uszek mam już ugotowane, opłukałam je jeszcze zimną wodą, żeby się nie posklejały. Wyrzucam je na talerz. Podajemy oczywiście z barszczem czerwonym. Myślę, że to super przepis, który przyda Wam się na Wigilię. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!